Witam Was w drugim odcinku z serii Poznaj Fusion 360. Ja nazywam się Łukasz Krzewicki. W tym odcinku pokażę Wam, jak wykorzystać szkice do tego, aby modyfikować model bez tworzenia wszystkiego od nowa. Wykorzystamy dzisiaj model, nad którym pracowaliśmy w poprzednim odcinku. Widzicie, mamy go teraz na ekranie. Funkcjonalność, którą Wam teraz pokażę, jest sprawą, która ułatwia bardzo modyfikowanie modeli, nad którymi pracowało się wcześniej. Można tworzyć nowe wersje, nowe iteracje. Przejdźmy zatem do modyfikowania szkicu, na podstawie którego powstał nasz model. Nasz szkic jest schowany tutaj w drzewku z lewej strony pod Sketches. Jest to szkic pierwszy, możemy sobie zmienić jego nazwę na dowolną. Będzie. Klikamy prawym, edytuj szkic, edit sketch. Pierwszą rzeczą, jaką zrobimy, zmienimy sobie tutaj te wymiary, te trzy wymiary, tak żeby były takie jak ten. W ten sposób nie będziemy musieli modyfikować wszystkich czterech, tylko zmodyfikujemy jeden. Oczywiście, jeśli będziemy chcieli zachować te same odległości. Zmienimy sobie tutaj na 5 mm. Automatycznie nam się zmieniają wszystkie. Teraz Wam pokażę. O, proszę. Model się zmienił. Nic więcej poza modyfikacją tego szkicu nie musieliśmy robić. Przejdziemy dalej do edycji. Powiększymy sobie tutaj, myślę, do 100 mm. Tutaj też. I zwiększymy sobie tutaj tą odległość do 10 mm. Finish sketch. I nasz model się zmienił. Następnie zmodyfikujemy ten szkic, na podstawie którego tworzyliśmy otwory. Klikamy prawym, Edit Sketch. Zmienimy sobie średnicę otworów 12 i zmienimy sobie, aby nam tutaj również te odległości od krawędzi tego poprzedniego szkicu też były uzależnione od tego pierwszego wymiaru.
OK. Teraz sobie zmodyfikujemy. Wszystkie zmiany propagują dalej. OK. Teraz może zwiększylibyśmy trochę ten promień tylko zaokrąglenia krawędzi. Mamy tutaj na dole drzewko wszystkich modyfikacji. Możemy sobie cofnąć. Tu mamy surowy model. Oczywiście tutaj możemy sobie edytować te wszystkie ustawienia. Klikamy sobie prawym klawiszem Edit Feature. Zmieniamy promień na 3 mm. Tutaj ustawimy sobie 2. OK. I została nam jeszcze edycja faski. Zmienimy sobie faskę na 2 mm. OK. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania kanału. Na pewno będziemy się starać publikować nowe materiały przynajmniej raz w tygodniu. Myślę, że będzie to kilka filmów w ciągu weekendu. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam.